Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. w w w kropka trivita kropka p l. Z miłości do życia.
Trzeba było stu osób, a było sto osiemdziesiąt osiem. W Sosnowcu pobito dzisiaj rekord Polski w liczbie osób przeciągających autokar za pomocą liny. Wszystko, by przypomnieć o osobach niepełnosprawnych.
Jedna osoba nie zrobi nic, natomiast jak się zjednoczymy, wówczas na pewno osiągniemy sukces. A ten pomysł to ma być symbol. Ten autokar ma być symbolem tych wszystkich przeszkód, jakie napotykamy na swojej drodze, a jedność ma pokazać, że nawet taką przeszkodę jak ten autobus jesteśmy w stanie pokonać.
A przecież razem możemy więcej. Pod taką nazwą przebiegał piknik rodzinny, podczas którego bito rekord. Zorganizował go Zespół Szkół Ogólnokształcących numer pięć w Sosnowcu oraz Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Przygotowaliśmy szereg atrakcji, bo są atrakcje dla maluchów, różnego rodzaju konkursy, zabawy, możliwość zagrania w gry planszowe z czasów, kiedy my byliśmy młodzi, czyli takie gry z P R L u, ale też możliwość, nie wiem, zrobienia sobie cukierków samodzielnie. Jest darmowa wata cukrowa, są pokazy rugbystów, bo to i dla dużych, i dla małych. Przyjechali też motocykliści, którzy zaprezentowali swoje mechaniczne maszyny.
I choć rekord udało się pobić, to nie był to główny cel. Tym było przede wszystkim przypomnienie, że niepełnosprawni są wśród nas.